Apokalipsa dzień po dniu. Woda życia. I rzekł mi, stało się. Ja jestem Alfa i Omega, początek i koniec. Ja pragnącemu dam darmo pić ze źródła wody życia. Apokalipsa, rozdział dwudziesty pierwszy, wiersz szósty. Studnia Woodingdean w Wielkiej Brytanii to najgłębsza na świecie studnia wykopana ręcznie. Rozpoczęta w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym i ukończona cztery lata później, osiągnęła głębokość trzystu dziewięćdziesięciu dwóch metrów. Bez względu na to, skąd ją czerpiemy, ze strumieni, rur czy studni, woda jest życiem. Nie możemy bez niej funkcjonować. Jednak dzisiejszy werset wskazuje na takie jej źródło, które daje szczególny rodzaj życia, życie wieczne. Jezus powiedział: każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem tryskającym ku życiu wiecznemu. Jan cztery, trzynaście i czternaście. W tych słowach odnosił się oczywiście do samego siebie, źródła wód żywych, Jeremiasz dwa, trzynaście. Jakiś czas później dodał: jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. Jan siedem, trzydzieści siedem. Dzisiejszy werset z Apokalipsy wskazuje więc na Jezusa i nawiązuje do tego, kim On jest i czego dokonał. Jako Alfa i Omega, początek i koniec. Zobacz. Apokalipsa jeden, jedenaście oraz dwadzieścia dwa, trzynaście. Jest On stwórcą i podtrzymującym, ponieważ w Nim wszystko istnieje. Kolosan jeden, szesnaście i siedemnaście. Na krzyżu Jezus oświadczył: wykonało się. Jan dziewiętnaście, trzydzieści, odnosząc się do swojej odkupieńczej śmierci za nas. Teraz oświadcza, stało się, sygnalizując ukończenie planu zbawienia, który był realizowany przez tysiąclecia. Woda i krew, które wypłynęły z boku Syna Bożego na Kalwarii, nie zostały przelane na próżno. Nawet dzisiaj, jeśli pragniemy i mamy świadomość naszej potrzeby, Chrystus zaspokoi ją, napełniając nas Duchem Świętym. Mateusz pięć, sześć. A Jego przebaczająca krew zmaże nasze grzechy i winy. Pomódl się ze mną. Drogi Ojcze, pozwól mi teraz pić żywą wodę, abym mógł otrzymać życie wieczne, które obiecałeś. Do dalszego studiowania. Pieśń nad pieśniami. Rozdział czwarty, wiersz piętnasty. Apokalipsa, rozdział siódmy, wiersz siedemnasty. Apokalipsa, rozdział dwudziesty drugi, wiersz siedemnasty.